Co się stanie, gdy fast foody zapiję piwem i nie będę się wcale ruszał?
Przytyjesz.
A co się stanie, gdy będę liczył kalorie, zdrowo jadł i trenował?
Schudniesz. Dobra, dość tego pieprzenia, przecież doskonale wiesz, co robiłeś przez ostatnie kilka miesięcy, co doprowadziło do tego, że masz zapuszczoną sylwetkę, czujesz się nieatrakcyjnie, niekomfortowo i masz kompleksy. Domyślasz się, co musisz zrobić, żeby mieć taką sylwetkę, być pewnym siebie, wyglądać atrakcyjnie i czuć się dobrze w swoim ciele, ale problem w tym, że tego wcale nie robisz. Więc zastanów się, czy chcesz przez całe życie być zapuszczonym, czuć się nieatrakcyjnie, niekomfortowo w swoim ciele, czy przez całe życie chcesz mieć kompleksy, czy jednak wolałbyś być atrakcyjnym, dobrze zbudowanym i pewnym siebie mężczyzną, który jest ogarnięty życiowo i z łatwością osiąga swoje cele, a jedyne, czego potrzebuje, to nakierowanie bądź delikatne wsparcie przewodnika, który był dokładnie w tym samym miejscu, jeżeli chodzi o sylwetkę i samopoczucie, ale z tego wyszedł, przeszedł metamorfozę i teraz pomaga dokładnie takim samym mężczyznom jak Ty. Jeżeli podoba Ci się opcja pierwsza, w porządku, nie wnikam wtedy, absolutnie nic nie rób. Natomiast jeżeli bardziej interesuje Cię to, żeby być dobrze zbudowanym, atrakcyjnym i pewnym siebie mężczyzną, to napisz do mnie wiadomość prywatną, a przedstawię Ci jeden z dwóch wariantów współpracy, czyli program od chudo-tłustego do atrakcyjnego albo program od chudego do umięśnionego. W obu przypadkach gwarantuję, że zmienię Twoją sylwetkę jako jedyny.